Z Ewangelii według świętego Marka. Pewna uboga wdowa wrzuciła dwie drobne monety. Prawo żydowskie mówiło, że kobieta, która zostaje wdową, ma otrzymać od najbliższej rodziny ze spadku po swoim mężu 10 monet. Kiedy więc ta uboga wdowa przyniosła dwie z nich, to można się domyśleć, że były to dwie ostatnie, że to były dwie monety, które jej zostały, by przeżyć dwa kolejne dni z 10 dni żałoby po mężu. I gdy ta kobieta wrzuca te dwie monety do skarbony świątynnej, to tak naprawdę mówi Bogu: od tego momentu całe moje życie wisi na Tobie i na Twojej łasce. Albo się mną zajmiesz, albo umrę z głodu. Taka desperacja jest w oczach Jezusa wzorem wiary. Do zobaczenia jutro.